Taki obraz, który został przesłany przez zgromadzenie właśnie do ludzi, którzy żyli na ulicy. No i później, na początku lat 90. dostaliśmy to miejsce, ono wyglądało zupełnie inaczej, bo sporo tu zostało przebudowane, rozbudowane, dostosowane do tego, co robimy, ono się cały czas zmienia. Już czy jeszcze mam mówić?
Ja jestem Kasia, no i jestem tutaj odpowiedzialna za to miejsce.
Aha, bo jeszcze mieliśmy się przedstawić, dobra.
Jest Linda, Bogusia i Krzysiu. No niech sami powiedzą, co tu robią.
Ja mam na imię Linda, jak już Kasia powiedziała, pracuję tutaj od 3 lat, ale wspólnotę znam w zasadzie od czasu młodości, ponieważ gdzieś tam bliżej Wysokiego Zamku się pojawiałam i ją poznałam jakby od środka, z perspektywy osoby takiej potrzebującej, nie? No a tutaj jestem, tu w tym miejscu pracuję od 3 lat, z takim założeniem, że będę sprzątała i zajmowała się rzeczami biurowymi. Ostatecznie jestem z ludźmi i dzisiaj sobie nie wyobrażam, żeby być przy papierach, kiedy mam do wyboru człowieka.
Ja Bogusia jestem, w wspólnocie Dobrego Pasterza jest od 8 lat.
Kontakt po raz pierwszy miałem w 92 roku, szukając pomocy dla moich kolegów. To było środowisko muzyczne związane z dżemem w Tychach i tam chłopaków, którzy weszli w narkotyki, było bardzo dużo. I tak tutaj trafiłem. Później to się gdzieś tam rozmyło i na stałe razem z żoną od 97 roku tu jesteśmy. Mam uprawnienia terapeuty uzależnień, koleżanka Linda też, chociaż ona utrzymuje, że nie jest terapeutą uzależnień, ale nie, tutaj nie mamy do tego możliwości. To jest inna sprawa, to jest taka praca bezpośrednio w środowisku. No i to, co jest moją pasją życiową, to poznawanie ludzi. Tu mogę poznawać ludzi bardzo trudnych, ale jest to ciekawe.
Różni ubodzy, niekoniecznie właśnie ci, którzy są na ulicy, również młodzież w jakiś sposób pogubiona, ale czasami też ludzie, którzy mają dużo w portfelu, ale gdzieś w swoim życiu mają jakieś braki, brakuje im właśnie tej nadziei, są w jakiś sposób ubodzy. Ale szczególnie ci, którzy tutaj przychodzą akurat do tego miejsca, to są właśnie bezdomni i uzależnieni. Jesteśmy w punkcie misyjnym, w punkcie pomocy kryzysowej, ale też mamy na Załężu dom, klub Wysoki Zamek i pod Częstochową w Woźnikach Dom Życia. To są właśnie takie trzy domy, ale też wychodzimy na ulicę do tych, których spotykamy właśnie w terenie. I ludzie, którzy tutaj się gromadzili, no to w tych dawnych latach to byli przeważnie młodzi. Chcieliśmy zrobić coś, żeby oni nie trafiali na tą ulicę, czyli profilaktykę. I ten klub właśnie powstał jako takie miejsce, gdzie młodzi ludzie mogli przychodzić i mieć taką strefę wolną od alkoholu, narkotyków, gdzie mogli spędzać swój czas, korzystać z różnych warsztatów, czy na przykład odrabiać lekcje, bo w swoim domu nie mieli warunków do tego. Widzieliśmy, że ludzie wychodzą z ośrodka, no to potem wracają z powrotem na tę ulicę, bo nie mają co dalej ze sobą zrobić, no bo jeszcze nie mają pieniędzy na wynajęcie czegoś, nie są na tyle stabilni, żeby zacząć to swoje nowe życie samemu. No i powstał właśnie taki dom, w którym mogli uczyć się codzienności takiej, nie wiem, sprzątania, gotowania, bycia w relacjach z innymi ludźmi, takiego okrzepnięcia w tej trzeźwości.
I tu jest to samo, ta osoba nie ma odporności na stres, bo każdą sytuację stresową zapija albo po prostu zagłusza tym zachowaniem. I ona nie jest w stanie sobie ze stresem radzić. Taki dla mnie podstawowy błąd. Przykładanie swojej miary do tych osób. Ja na jego miejscu zrobiłbym to i to. Nigdy nie będziemy, obyśmy nigdy nie byli na miejscu tej osoby i nie wiemy, jak ona myśli. Bardzo często te osoby, które gdzieś tam przygotowujemy do pracy jako wolontariuszy z ubogimi, mówimy bardzo prosto, słuchaj, jak on będzie miał okazję, to cię okradnie. I to nawet jeżeli ktoś wie, co to jest teologia moralna, to nie będzie w kategorii grzechu, bo to nie będzie świadome, to będzie odruch. Bo on funkcjonuje na zasadzie odruchu. On złapie wyrzuty sumienia za to, że cię okradł, ale razem z kacem, który go złapie, kiedy wypije za to, co ci ukradł. Jakiekolwiek oczekiwania wobec tych osób. To, co myślę też Linda powie za chwilę, to, co mówimy cały czas, my jesteśmy od tego, żeby im towarzyszyć. Kiedy oni chcą, zadają pytania, oni chcą, mówią o ośrodku, owszem, kiedy mnie pyta, co na moim miejscu byś zrobił, poszedłem do ośrodka. Ale to jest twoja decyzja, nikt tej decyzji za ciebie nie podejmie.
Jak ktoś chce podjąć pracę, no to musi wypełnić dokumenty. Musi napisać CV. My gdzieś w domu trzymamy tam te wszystkie dyplomy ze szkoły, świadectwa, inne rzeczy. Oni bardzo często tego nie mają i też nie pamiętają tej historii na tyle, żeby byli w stanie powiedzieć, w których latach kończyli szkołę. I napisanie takiego CV dla nich jest trudne. Nie mogą wpisać adresu zamieszkania, bo nie mają. Często podają nasz adres tutaj, jak chcą cokolwiek załatwiać, no i potem przychodzą nam takie sterty awiza.
I odbierają tutaj na poczcie, no bo jakoś jak chcą zacząć cokolwiek załatwiać, no to gdzieś ten adres muszą podać.